Serdecznie witam, Krzysztof Poloński, Woblery Dąbrowski. Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować nasz najnowszy produkt, błystka wahadłowa, błystka, którą nazwałem rybką. Bardzo ciekawie ta nasza rybeczka zachowuje się w wodzie. Jest bardzo agresywna. Można sobie ją poprowadzić przy powierzchni. Myślę, że może być bardzo skuteczna przy połowie bolenia, ale również do połowu suma, ponieważ bardzo ładnie, szybko schodzi w głąb każdego dołka, gdzie potencjalny sum może przez dzień przebywać. Także można go ładnie tutaj sprowokować. Myślę, że też sandacze będą chętnie w to uderzały. Taka uciekająca rybka, która pięknie, agresywnie pracuje. No, mam nadzieję też, że trocie się nią zainteresują, ponieważ może zdenerwować <laughs> niejedną rybkę tą swoją agresywną pracą. Dlatego jestem o tym przekonany, że przepiękne rybki będą padały właśnie na sumsumkę, którą nazwałem rybką, ze względu na jej taki charakterystyczny wygląd. Zobaczmy, jak ładnie, jak szybko poprowadzę, jak ona właśnie udaje taką uciekającą, przerażoną rybkę. Myślę, że nawet wygląd tego, chlapanie się, prawda, tworzenie tego charakterystycznego huku, który uwielbiają sumy również, może być właśnie tym ładnym zaczynem do złowienia tych pięknych, wielkich ryb, czego Państwu i sobie serdecznie życzę. No teraz zobaczcie Państwo, jak we wodzie ładnie będzie też pod powierzchnią lusterkować. O! I to właśnie nasza sumsumeczka, która no teraz nam się tutaj zacznie jakby nowy okres w jej historii, bo jest to jej dziewicze <laughs> miejsce i po raz pierwszy mogę Państwu ją zaprezentować. Ma wagę około 16 gram, w długości koło tutaj będzie 11 centymetrów. Mam nadzieję, że będzie bardzo skuteczna. Bardzo daleko można nią zarzucić. Także nic, tylko kruszyć, kruszyć, kruszyć nasz tutaj kunszt wędkarski, aby wszystko nam się ładnie powiodło. Zapraszam na stronę Facebooku Wobler Dąbrowski. Tam będą prezentowane te nasze przynęty, no i osiągnięcia, których serdecznie życzę.